Przed nami mecz, który wyłoni najlepszą drużynę Euro 24. Zobaczymy, kto wytrzyma taką presję.
Hier kommen die Gäste aus den Niederlanden. Hier ist die Aufstellung von Polen.
Czy im to się uda? Tego nie można przegapić.
Wojciech Szczęsny. Die Nummer 5, Jan Bednarek.
To już ten czas! Po tylu emocjonujących spotkaniach przyszedł moment na zwieńczenie zmagań w tym finale turnieju Euro 2024. Mówi Tomasz Smokowski, a wraz ze mną komentować to spotkanie będzie Jacek Laskowski. Zapowiadają się dziś nie lada emocje i mamy nadzieję, że reprezentacje zakończą ten turniej z przytupem. Serdecznie zapraszamy. Reprezentacja Polski. Uwaga, będzie okazja! I co? I nie ma gola, mimo że był już sam na czystej pozycji przed bramką. Niesamowite. A oto skład reprezentacji Polski. Wynika z tego, że zagrają w ustawieniu 1-3-5-2.
To może oznaczać bardzo ofensywnie.
Proszę Państwa! Gol! Otwieramy wynik meczu! Finał Euro 2024 nie zakończy się bezbramkowo. To świetna informacja.
Ależ to była bomba. Teraz wyraźnie widać na powtórkach, że poza precyzją ten strzał ewidentnie posiadał siłę. Dla pewności, jak mniemam. W każdym razie wyszło naprawdę spektakularnie.
Wznowienie gry. Polacy w gorszej sytuacji, choć czasu mają sporo, by wyrównać. Piłka jednak nie opuściła placu gry. Może być groźnie. Da im teraz remis! Zatrzymał to! Co za przytomność! Na 11 metr z rogu. Daje się utrzymać piłkę w boisku. Co teraz z nią zrobi? Mogło być groźnie, ale wybija piłkę po tej wrzutce. Strzał teraz! Nie, nie daje się zaskoczyć.
W pole karne, głęboko teraz. Nie warto tu ryzykować, wybija piłkę. Piękna dziura, kibice są pod wrażeniem i bardzo słusznie. Popatrzmy, jest szansa na kontrę. Teraz Malen. Malen gotowy do strzału. Skutecznie interweniuje i wybija piłkę. Uwaga, okazja! Piłka wciąż w grze po tej interwencji. Aj, teraz pięknie to broni, uratował zespół.
Wspaniała parada bramkarza, nie miał tu za wiele czasu na reakcję, popisał się znakomitym refleksem.
Podręcznikowa wprost interwencja w polu karnym. Wciąż jest przy piłce. Czy zaryzykuje indywidualny rajd? Czy czymś zaskoczy przeciwnika? I jakimś cudem wciąż tylko jedna bramka przewagi. No trzeba jednak takie sytuacje zamieniać na gole.
Zmarnowana szansa i impuls do lepszej gry dla drużyny przeciwnej.
Adam Buksa. Wypieszczone podanie. I pewnie to teraz wyjaśniają. Oddalają zagrożenie. I już skupia... Okazja! Nie zepsuć tego! No, piękna, ważna interwencja. Traci piłkę po tym wejściu. Niewiele było przerw w grze, doliczona została więc tylko jedna minuta. Okazja może być groźnie. Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry i zespoły kierują się do szatni. Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami 45 minut emocji.
Zieliński przyjmuje piłkę. Szansa! Będzie remis! Tak jest! Mamy wyrównanie! Ależ ważne trafienie teraz! Posłuchajcie Państwo tylko trybun. Ależ szał radości!
Wrócili z dalekiej podróży. Rywale już byli pewni swego, a tymczasem finał rozpoczyna się na nowo.
Mamy wynik remisowy. 1-1.
Die Nummer 16, Adam Buksa.
Gakpo ma wsparcie, by to rozegrać. Memphis Depay z piłką. Odważnie i skutecznie. Brawo! No i Xavi Simons. Mają teraz okazję do wyprowadzenia kontry. Teraz, czy dobrze to wykończy? Gol! Lewy! Mistrz! Niech się chowają wszyscy piłkarze roku razem wzięci.
Teraz na ekranach powtórka tej bramki. Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasieków obronnych. Bramkarz mógł tu najwyżej liczyć na uśmiech losu. Klasyczna sytuacja 2 na 1, no i gol.
Die Nummer 9,
Polacy przy piłce.
Lewandowski.
Lewandowski ma teraz piłkę. To chyba wpadnie! Udana teraz obrona tego strzału. Denzel Dumfries ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. Malen z piłką. Szansa na wyrównanie! No to powinno być wyrównanie. 100-procentowa okazja.
Nie mam pojęcia, jak to nie wpadło. Mogą potem tego bardzo żałować.
Depay ma teraz piłkę. Memphis Depay, tu może być gol. Tak, bramkarz teraz dokładnie wyczuwa intencje. Znakomite zagranie na dobieg. Teraz wystarczy tylko celnie uderzyć. Nie ma bramki! Przegrany pojedynek. To była wymarzona okazja, by zmienić wynik. Zabrakło precyzji. Dobrze, teraz mija rywala. Strzela Lewandowski! Gol! Podwyższają prowadzenie! No teraz to już chyba jest w tym finale pozamiatane. Raczej nie zdołają odrobić dwóch bramek straty w tak krótkim czasie.
Na tablicy wyników 3-1.
Die Nummer 9, Robert Lewandowski.
Teraz będzie niebezpiecznie. Dobre, przytomne zachowanie przy tej obronie. Tak to należy robić.
Bramkarskie rzemiosło najwyższych lotów. Każdy napastnik miałby w tej sytuacji problem z oddaniem dobrego strzału.
Uwaga, Lewandowski zamyka na dalszym słupku. Piłkę wybija Van Dijk. Jak to rozegra? Jest okazja do kontry. No i wiemy już, ile jeszcze potrwa to spotkanie. Mamy doliczone 2 minuty. Pewna teraz interwencja w obronie po tej centrze. Koniec!